Witam serdecznie, krótki raporcik z Guadalajary, tam z tyłu, nie wiem, czy widzicie, takim meleksem popiernicza tutaj policjant pilnuje. A jedna rzecz, którą widzicie od razu, to znaczy przede wszystkim tak, w Meksyku, jeśli nigdzie nie byliście, to na wszystkich resortach tych turystycznych, które zupełnie nie przypominają Guadalajary, no bo to jest normalne miasto, to nie jest resort, to tam jest mnóstwo policji, natomiast liczba policji, jaką tutaj ja widziałem, to znaczy nie policji, tylko żołnierzy w pełni umundurowanych, maski na twarzy, czarne okulary, żeby nikt ich nie rozpoznał, karabiny maszynowe montowane na gazikach, czy tam jeepach, co tam oni mają. To normalnie czegoś takiego nie widziałem jeszcze, no ale to jest Jalisco, to jest jeden z największych karteli na świecie. Karteli, które się zajmują wiecie czym, ale nie o tym, bo to nie o kartelach, tylko o pierwszych takich wrażeniach. Przede wszystkim oczywiście, że to jest wielkie święto boksu, o tym za chwileczkę, natomiast to nie jest aż tak wielkie święto, nie jest tak pokazywane na zewnątrz, bo Meksykanie są inni niż Amerykanie. Amerykanie, jak lądujesz w Las Vegas, jak walczy Canelo Alvarez, czy ktokolwiek, zresztą Davis ostatnio, to też od razu masz, wychodzisz z samolotu i masz 1000 różnych zdjęć, plakatów i tak dalej. Tutaj na lotnisku niczego nie było, dojechałem do hotelu w środku nocy, też ciekawie było, bo tak zwane internety są teoretyczne, tak zwane Ubery są teoretyczne, no nieważne. Nie o tym ten vlog. Dzisiaj poszedłem na takie spotkanie i to mi się bardzo, bardzo podobało. Było zorganizowane w tym miejscu, co widzicie tutaj za mną. O, to jest budynek, taki budynek burmistrza jakby. Znaczy nie jakby, tylko na pewno. Z XVI wieku. Bajerek oczywiście w środku. No i tutaj zorganizowano takie, przyjechał gubernator tej prowincji Jalisco, w której jest Guadalajara, z której wywodzi się Canelo Alvarez. Przyjechał gubernator, politycy, jacyś tam z rządu meksykańskiego również słyszałem. Nie znam gości, sorry. Natomiast do czego zmierzam? Zaprosili wszystkich mistrzów świata z Jalisco. No to było ich, nie wiem, 19 policzyłem, podobno dwóch jeszcze nie było, jeden nie żyje. 19 mistrzów świata. Natomiast najważniejsza rzecz dla mnie jaka była, to że jest taka sama miłość do tych starych mistrzów, jak tych nowszych. Był Abner Mares z tych takich najnowszych, bo Canelo nie przyjechał, przeprosił i tak dalej, no ale wiadomo, on jutro ma walkę, jutro ma ważenie, więc nie będzie przyjeżdżał na środek miasta. Natomiast to jest właśnie to, ta tradycja Tradycja i to właśnie policjanci jadą, rzucicie okiem, widzicie, że tutaj jadą, ale to taki bez karabinów. Zaraz przyjedzie z karabinami, no nieważne, wracamy. Ta tradycja i uznawania tych starych mistrzów i cieszenia się z nich tak samo jak z tych nowych, bo to nie jest tak, że Abner Mares, bo jest stosunkowo niedawnym mistrzem świata i zdobywał te tytuły niedawno, cieszy się większym zainteresowaniem niż mistrz, który był 40 lat temu. Ruelas, starsi pięściarze, którzy mieli 60-70 lat. Jeden z panów to ledwo, ledwo mógł wejść, żeby ten taki pas od WBC dostać. To jest po prostu piękna sprawa. Po prostu szanowanie tradycji i to, że byli też młodzi pięściarze, młodzi to znaczy 17, 18, 19, może nawet mniej lat, którzy każdy z nich znał tych starych mistrzów. Ilu z dzisiejszych pięściarzy zna mistrzów sprzed 30-40 lat polskich? Oczywiście ja nie porównuję, bo to polskich mistrzów świata zawodowych tak za dużo nie było, czyli w ogóle. Natomiast sam fakt, że po prostu ci dawni mistrzowie są otaczani taką samą estymą jak ci nowi, to jest piękna sprawa, bo to widać, że to jest prawdziwa tradycja. I to jest właśnie piękna sprawa. Natomiast również piękny pas na zakończenie, bo nie chcę przynudzać za bardzo. Piękny pas zrobiony. Rzeczywiście WBC robi te pasy, to jest jedna sztuka. Fenomenalnie. To jest jeden z najładniejszych, jaki ja ich widziałem. Widzicie tam z tyłu, jak dobrze podłożę oczywiście te wideo, jak to wyglądało. Rzeczywiście wyglądało to mega. Pas jest super i fajną rozmowę miałem z Mauricio Sulaimanem. Mówię, jaki rewelacyjny pas. Mówię, będzie super wyglądał dla Canelo. On mówi, to nie jest dla Canelo, tylko dla tego, który wygra. Więc ja się popatrzyłem na niego. No wiadomo, że, ale podobało mi się to, no bo w sumie wiadomo, po czyjej stronie sympatii. Mówi, nie, nie. To mówi, to nie jest pas dla Canelo, to jest pas dla tego, który w sobotę walkę wygra. Tutaj niedaleko stąd jest, może dwie ulice stąd jest też stary, chyba XVI czy XV-wieczny nawet teatr, w którym odbędzie się ważenie. To jutro o godzinie 12 czasu miejscowego, 8 godzin różnicy między Polską i Guadalajarą. Także to tyle takiego raportu turystyczno-policyjnego i jeśli chodzi o atmosferę, która na pewno już będzie. Aha, jeszcze jedno, jak mówiłem o tej policji, żeby wejść do tego miejsca tutaj, nie wiem, czy widzicie, to tutaj jest taka metalowa siatka, która ciągnie się przez następne 50 metrów. To jak była to spotkanie WBC, to oczywiście poza sprawdzaniem nazwisk, kto może wyjść i tak dalej, to wszędzie byli żołnierze ubrani W pełen wyjściowy garnitur do ataku, karabiny maszynowe i tak dalej, i tak dalej. No, wiadomo, o co chodzi. No, tutaj było paru ludzi, którzy mieli zegarki, za które można kupić pół wsi jakiejś biednej w Meksyku. No niestety, w takich czasach żyjemy. Słuchajcie, pozdrowionko z Guadalajary, 35 stopni, gorąco, telefon jeszcze działa. Pozdrawiam i oczywiście do następnego raportu.